Cześć, z tej strony UltraWarsPl i zapraszam was na kolejny odcinek z Tomb Raidera. W tym miejscu. Shiftem. O nie, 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 nie! O, dobrze. Okej. Zrobiliśmy to.
Chyba się udało.
To też możemy spać, no. Teraz trzeba zejść na sam dół.
Halo, hej, jest tam kto? Kurwa, co za miejsce. Co ja tu w ogóle robię?
Czułem, że się uda. Się nie udało tak jak chciałem. Dobrze, że się chociaż trochę udało.
Przeważnie szybko.
Dobra, to tutaj.
Okej, no tu mamy.
Te postacie. Wojownicy. Byli w grobowcu Himiko. Bronili jej.
Pewnie.
Czy to ty? Byłeś jakiegoś rodzaju generałem. Popełniłeś seppuku.
Ha.
Dlaczego? Piękny. Ciągle ostry.
Ha. Ha.
Zawiodłem swoją królową. Rytuał został przerwany. Kapłanka wiedziała, że tylko śmierć może ją ocalić, więc odebrała sobie życie. Teraz pierwsza i ostatnia królowa żyje w niebycie, będąc duszą w gnijącym ciele. Jej gniew zrodził burzę i nie umilknie, póki dusza jest związana z tą ziemią.
Ha.
Moja burzowa gwardia przysięgła ją ochraniać i musi wypełnić obietnicę. Ja nie jestem w stanie.
Dusza uwięziona w gnijącym ciele, a więc stąd są te burze. Aby je powstrzymać, musimy zniszczyć ciało w komnacie rytualnej. Tylko jak mam przekonać do tego pozostałych?
Okej.
Jest w starym grobowcu.
O kurde, muszę się stąd wynosić. Nie!
Niech ktoś ją obejdzie! Dobra!
Schowajcie się za czymś! Próbujmy ją obejść! Już po tobie! Dasz radę tam wejść? Wchodzę!
Okej. No idziemy dalej. Dalej.
Laro! Gdzie ty jesteś, do diabła?
O nie! Co się dzieje?
Atakują nas! Pomocy!
Cholera! Nie! A muszę do nich wracać.
Nie powinno nas tu być. Co ty nie powiesz? Ale jaki mamy kurwa wybór? Ci obcy rozbili obóz na plaży. Dlaczego po prostu tam nie pójdziemy? Ojciec Matias nie życzy sobie nikogo w pobliżu tej starej bazy. A co z oni? Uspokój się. Nic nam się tu nie stanie. Jak zabijemy tę dziewczynę, wrócimy do reszty i zaatakujemy tych na plaży.
Uwaga, są na wybrzeżu!
Cholera! Potrzebna pomoc!
O cholera! Ognia! Ognia! Jonah! Pomocy! Gdzie jesteś? Cholera jasna! To moja łódź, sukinsyny! Niech mnie szlag trafi, jeśli ją oddam.
Dobra, szmaciarze, na więcej was nie stać? Wycofują się!
Reyes, jesteś ranna. No. Dawaj.
Dzięki. Poważnie. Myślałam, że już po mnie.
Nie ma po nich śladu.
Co się stało?
W trakcie ataku Whitman zabrał Sam i zniknął z nią.
Pewnie zabrał ją do Matiasa.
Powinniśmy byli cię posłuchać.
Szlak.
Ja powinnam była.
Co teraz zrobimy?
Kuter jest już sprawny. Musimy ściągnąć pomoc.
Pewnie sami już na to wpadli.
Nie myliłaś się co do Whitmana, ale...
Sama widziałaś te burze. Uderzają w każdy pojazd, który się zbliży. W czasie II wojny światowej stacjonowali tu naukowcy, którzy uważali, że burzami kieruje coś, co znajduje się w komnacie rytualnej. Słuchaj, nie znam wszystkich odpowiedzi, ale to ma związek z porwaniem Sam. Jeżeli spróbujemy uciec, nie rozumiejąc, o co chodzi, to zginiemy. Tak jak piloci. Tak jak Roth.
Słuchaj. Cokolwiek się tu dzieje, zaufajmy jej.
Nie możemy wrócić do ich twierdzy. To samobójstwo.
Tam jej nie zabiorą. Zaprowadzą ją do komnaty rytualnej. Tym wejściem dostaniemy się bliżej. Słuchaj, wiem, jak bardzo chcesz wrócić do domu, do córki. Naprawdę wiem, ale to jeszcze nie koniec walki. Nie proszę cię, żebyś mi uwierzyła, Reyes. Proszę cię, abyś mi zaufała.
Dobra. Spuśćmy kuter na wodę. Wchodź na pokład, gdy tylko będziesz gotowa do drogi.
Mam ognisko chyba. Ej.
Chodzimy tutaj.
Czuję tutaj coś dziwnego. Coś, czego nie czułem już od dzieciństwa. Kiedy mój ojciec wpadał w szał, chowaliśmy się razem z bratem i opowiadał mi historię o Panii, mieszkance Raf. Pamiętam to uczucie, jakby ocean wzywał mnie do siebie. Chciałem uciec, chciałem oddać się spokojnemu morzu. Teraz, kiedy patrzę na rafy otaczające te plaże, czuję ten sam zew. Widzę zielone, utkane z wodorostów włosy Panii, oplatające wraki statków. Czuję jej łzy w morskiej pianie, w falach rozbijających się o skały. Lara ma rację. Ta wyspa jest przeklęta. Drzemie tu gniew, który nigdy nie pozwoli nam odejść. Jeśli zdarzy się najgorsze i będę ostatnim, który przeżyje, pozwolę, by zabrała mnie Panija. Odpłynę i połączę się w falach z moim bratem.
Ech. Przeżyje. Musi.
Lara, a co ty tam chcesz znaleźć?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Nie, ale powinnaś mi powiedzieć.
Chodzi o duszę starożytnej Słonecznej Królowej uwięzioną w martwym ciele. To jej gniew wywołuje tę burzę. Jeśli zniszczymy ciało, burze ustaną.
Jasne. A po co Matiasowi sam?
Nie wiem. I to mnie najbardziej przeraża. Słuchaj, wiem, że to jest szalony plan.
Ta, szalony. Ale nie mamy żadnego innego. Dobra, bierzmy się do roboty.
Dobra. Ruszajmy.
Nie. Ty i Reyes musicie strzec głównego wejścia. Ja w tym czasie pójdę po Sam.
Chcesz tam iść sama?
Im więcej nas pójdzie, tym łatwiej będzie nas dostrzec. Musicie zostać tutaj i zlikwidować jak najwięcej tych gnojków. Nie będą to tylko Solari. Będą również inni. Samuraje, Gwardia Królowej. W skrócie. Strzelajcie do wszystkiego, co nie jest mną lub Sam.
Moja ptaszyno, to nie jest pożegnanie, więc nie będę się żegnać.
Jesteśmy z tobą, Lara.
Okej.
Alt F. Dzisiaj.